Nie, to nie jest krzyknięcie. Witamy was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na kanale Titan Quest Polska. W odcinku Koopa. Trochę się zamknąłem, ale jesteśmy. Moi drodzy, bez przedłużania ruszamy. Gdzie ty poszedłeś w ogóle? Halo, halo.
Dzień dobry.
Czemu ty ich wypuszczasz? Może zasłużenie tam siedzieli.
Niepotrzebnie ciebie wypuściłem z piwnicy.
<laughs> Także moi drodzy, ruszamy bez przedłużania. Jeśli nie widzieliście poprzedniego odcinka z Koopa, zachęcam serdecznie, ponieważ by to...
Teraz nie idzie.
Co?
Teraz nie idzie.
Tak, do jaskini. Jeśli nie widzieliście poprzedniego odcinka z Koopa, to zachęcam serdecznie, ponieważ był to odcinek dłuższy na live'ie. Miał ponad godzinkę, także no szybko się stało tutaj, że w ostatnim odcinku, poprzednim odcinku jeszcze wcześniej byliśmy dopiero w cakońskich ruinach, a tutaj już, prawda, jesteśmy w obozie potworów. Ale, moi drodzy, nie odciągamy się, mamy dobre tempo.
Tak było.
I trzeba z tego...
Dzięki mnie.
No, okej. <laughs> I trzeba korzystać z tego dobrego tempa do nagrywania serii dla was.
Uuu, eliksirku sobie odpaliło.
Uuu. O, widzisz. Teraz będzie rozdęta. Jezu, jak ja tego gościa nienawidzę, matko.
Okej.
To jest straszne. Ten pająk. W sensie po prostu jest kompletnie źle zbalansowany według mnie.
A i tego zabić.
<laughs> Okej. Już bijesz? Jezu, co się dzieje, jaki chaos.
Need more energy.
Chyba mam laga. Mam wrażenie. Nie, nie, nie.
Ona coś powinna zostawić? Nie.
Lustro, a czy nie, ona sama nie, tylko za nią jest tej skrzyni lustro, więc no.
Skrzyni.
Ale jaki to była normalnie akcja. Coś zlagowało. Wziąłeś lustro, wziąłeś jedno. No. Na pamiątkę wezmę.
Ta, wziąłem.
No, gisier, gisier. Dobra. Dzisiaj fajnie jakby myślę, że to wieżę osądu jakbyśmy dotarli. Wszystko możliwe.
Uhu.
No w kolejnym odcinku wiadomo, Cerber myślę padnie bez problemu, także kurczę. W zasadzie to jesteśmy tak daleko już w tym HD-sie. Mam wrażenie, że dopiero zaczęliśmy, a jesteśmy już teraz w takiej mocnej połowie dzięki temu dłuższemu odcinkowi, który był ostatnio.
No, tylko się nie popatrz.
<laughs> Okej.
No tutaj jeszcze ta uliczka została, gościu.
No. Co, nie radzisz sobie? Dobra, dobra.
Nie no, więcej jak spadł dla mnie, nie?
No i wiesz, i tak jestem silny.
Jak... Dobra, okej.
<laughs>
Nie wiem, czemu kłamiesz.
Nie, no, jestem szczery.
No, nie widać.
No, bo nie widzisz mnie.
O, i level, oczywiście, że tak.
No. Tak. Pff.
Dodamy sobie w inteligencję.
A po co idziesz?
Po... Włócznia.
A, dlatego w inteligencję, bo żeby się mądrze używał włóczni.
Tak.
Dobrze, dobrze.
Ekipa.
A, ekipa.
Energetyki wyszły. No, czy tam napoje.
A, wiem.
Nie wiem, czy jeden kosztuje 5 zł, czy dwa kosztowały 5 zł, ale ludzie mówią, że drogie są.
Kurczę. Nie. Serio? O Jezu.
No. No i tak to kupią i tak, więc zarobią. Już zarobili.
Ja bym kupił szczerze, bo mi się w ogóle po prostu pić chce teraz, a nie, że... Ale to też było wyświetlenia przy okazji. Test
A no, robią sporo na tym zarabią.
napojów ekipy. Ale nie, szczerze, lody ekipy mi smakowały. Tak naprawdę to były według mnie dobre lody. Jak ja lodów jem mało, to akurat...
Bardziej <laughs> robisz, nie?
<laughs> No to... Bo ja w lodziarni pracuję u swojego taty.
<laughs>
Żeby jakby ktoś nie wiedział, o co chodzi. Uff, jakoś tego wybrnąłem.
Tak.
Uff.
Tak, wybrnąłeś, tak.
Jest... O, słuchaj. Ej, gdzie był ten gościu? Bo to był od... A nie, dobra, bo...
Tam dalej.
Nie, on był wcześniej, tylko nie...
Do questa oddać.
Dodaliśmy jednego questa, żeby wrócić do... O Jezu.
To wrócimy.
O. Ale nie lubię tego questa, bo to trzeba się wracać między lokacją, gdzie nie ma portala. O Jezu, to jest irytujące strasznie. O Jezu.
Nie wiem, obijasz snopki, lecisz dalej, gościu.
No, bijemy, no, bijemy.
Weź się trochę zachowuj.
Przepraszam, tato.
Nie jestem twoim ojcem.
A wcześniej mówiłeś inaczej.
Okłamywaliśmy cię.
Fuck. Ja to czułem po prostu.
A mimo to milczałeś.
Co?
A mimo to milczałeś.
Bo wydawało mi się, że znalazłem swoje miejsce na świecie.
To ci się źle wydawało.
No, też tak teraz czuję.
Ja to tak czuję, je.
<laughs> Ależ piękny głos. No i zamrozili mnie, no. Mrożone mnie zamroziły. Jeszcze nekromanteon został. Chodź, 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 chodź. Chodź. Ekipa, ej, ekipa.
Ciągle zabyłem.
W ogóle jak nagrywamy, wyszła płyta Young Leosi.
No już chyba wcześniej wyszła, nie?
Ale teraz wszędzie mamy reklamy i recenzje. I była jakaś taka impreza związana z właśnie...
Fajnego boksa miała tego premium.
Ej, potki na życie mi się kończą. Może masz jakieś?
Oj, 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 oj. Nie.
No dobra.
Nawet jakbym miał, to bym się dał.
No, też coś tam jest.
Ekipa.
Ej, ekipa. Jestem ciekaw, ile razy tak byliśmy w sklepie na kupowanie potków. Tak myślę na serii tak.
O, zabiłem posika sam oczywiście, bo przecież kto by mi mógł pomóc.
Nie wiem.
Dobrze, leci expik królowi.
Dobra.
O, kolejny bohater, znowu sobie go solo zabiję.
<laughs> Ja mam mało HP.
To
Okej.
ma mało.
No ja mam mało HP. Mało HP.
A ja ci jeszcze praktycznie podwajam te HP moim skillem.
No teraz dopiero. Jak przyszedłeś. O mój ty bohaterze.
Mój przyjacielu, byłeś mi bliski. Byłeś mi... To idziemy gdzieś tam dalej i później się wrócimy po tą misję.
No okej. Tylko ja teraz wracam się do miasta kupić życie sobie. Potki.
Ja no, mogłem ci dać w sumie.
To dasz? To możesz dać.
Oj, tylko że nie mam za bardzo jak.
No to idę już. Nie może nie.
O, ale coś się może stać. Dobra, wyrzucam je.
Aha.
Zobaczymy. O
O ja <laughs> pierdzielę.
Nie! Nie!
Oj, chyba... Uuu.
Uuuu.
Uhuhu. No, nie zabieraj mi wszystkich.
Dobra, ale działa. Dobra, dzięki. Jezu!
Spoko.
<laughs>
Tak właśnie działają serwery Titan Quest, tak? Tym masz za dużo eliksirków.
Ja nie pytam, skąd masz te potki.
No, farmiłem sobie.
A no przecież.
W Gadirze.
A no tak, zapomniałem. Ojojoj. Ojojoj. Jeszcze głośniej poezja dla moich uszu.
Dobra, trzeba iść misję poddawać.
No to leć. Ja to sobie pobiegam. O, dzięki, dzięki.
Nie, wracaj się po tego gościa tam.
No, ale ty szybko biegasz.
No wracaj się po niego.
No, a ty...
Dobra, to olewam tą misję. Walić to.
Ty szybki jesteś, chłopak.
Będę solo robił wszystko.
Ja to tylko biję potworki. Co zrobisz?
Ciebie biję.
To dajesz. No, widzę zaraz cyklopy u ciebie. Jezu, jak dziwnie tak na koopie pojedyncze się rozdzieliliśmy. O, dzięki za złej wrażliwości. Przyda mi się.
Nie wiem. Postaw portal.
Trzymaj.
Jezu, to nic nawet nie jest odsłonięte.
O, Elowina.
<clears throat> Nie witam się z sześciosiódemkami.
No dobra, dzięki.
Czemu ty tak dziwnie czyścisz tą mapę, że to są jeszcze nopki po bokach?
No bo jeszcze tam nie byłem.
Tak, tak, nawet byś tam nie poszedł.
Ej, nie wiem, tak. Ja się starałem. Ładnie wyczyścić mapę. Dobra, już jest, myślę, git, bo jestem pod głębokimi jaskiniami.
To jest też jeden z questów. O, cześć, właśnie. O, no, siema. Moja chata, fajna.
Okej.
O, nie wiem, dobra, mi dropnęło. Need help? Wiem, że potrzebujesz pomocy. Już jestem. Spokojnie, nie bój się. A, czemu minąłeś? Halo, halo. <laughs>
<laughs> A wiesz, że tam musisz iść po lusterko jakieś? Czy nie lusterko, tylko też jakieś jest. Czy nie?
Prochy, nie wziąłeś ich?
Ja wziąłem sobie, bo nie mogę i tak dwóch podnieść.
Nie, to i tak dostanę expo za to, jak ty oddasz.
No nie. No to zobaczysz, że nie dostaniesz.
Dostanę.
No to zobaczysz.
<laughs> Dobra, okej. Będzie na odcinku. Dowód. O, wieża sądu. To moja chata.
Uboga coś.
Ej, no weź. Starałem się jakoś to urządzić. Eluwina, sportowe świry. Tu nic nie ma. Ogólnie teraz odcinki będą, myślę, jak na razie regularnie chodzić na kanał, także myślę, że ten koopik nam fajnie przyspieszy.
Nie, nie będę.
No to nie. <laughs> Sorry guys. Nie ja to powiedziałem. Nie, tak serio to akurat... Nie wiem, przez jakiś czas, ale myślę, że daily content utrzyma się, utrzymał się. W zależności kiedy ten odcinek będzie.
Daily to free zrobił gościu, a nie.
No dobra, ale to dajemy content free za Titan Questie, co nie? Możemy tylko dotykać rzeczy koloru, nie wiem, zielonego. To już nie możesz do Hadesu wejść, albo do Egiptu. To byłby content.
O, ty jesteś śmieszek.
No byku. Nieskromny?
Kamerzysta.
<laughs>
Influencer party hard.
Hej, hej.
Coś takiego to było chyba.
Nie wiem, nie wiem. Pamiętam, że mój znajomy w liceum słuchał bez kapy tak kamerzysty.
Influencer party hard. Ale to jest piosenka ekipy akurat.
Nie, nie, ale to też. Pamiętam, że akurat on słuchał kamerzysty. To było lat temu. Z dwa?
Tego zbrodniarza wojennego?
Tak, tak, zbrodniarza wojennego słuchał.
Mhm.
Takich kolegów mam.
Nie no, akurat dobra mordeczka z niego. Była. Ale on nie grał Titan Questa, więc on niestety, no.
Okej.
Przykro mi.
To życia nie miał.
No, życie nie miał.
Idziemy tu czy tu? Tutaj.
Tu. W ogóle sobie dzisiaj przeglądałem na Steamie gierki i inne hack and slashe, żeby na strumykach albo jakieś serie sobie porobić. Jezu, Last Epoch na przykład, co nie? Chyba tak, to Jezu, a to wyglądało świetnie. Wolcen. Kurde. Drakensang, jeszcze Diablo. No mimo wszystko fanem Diablo nie jestem, ale
Dobra, robimy szybko serperka. Ileż tak?
16, 14 minut jakiś odcinek jest, coś takiego.
O, to na spokojnie.
No to lecimy. I kurczę. Jezu, jest tyle hack and slashy na jakieś serie na kanale, bo ja wiem, że to jest Titan Quest Polska, ale mimo wszystko to byłoby naprawdę fajne, takie urozmaicenie. Chociaż i tak, no dobra, jednak nie będzie.
Nie. Powiedz, że ci brakuje kontentu po prostu.
Nie brakuje właśnie, bo chciałem powiedzieć, że pomysłu jest mnóstwo, co nie?
Tak, tak. Moich, zaznaczmy tylko.
Z naszych.
Wstawaj, Michał.
Nie, nie dokończysz tego.
Co zrobisz?
<laughs>
Nie no, możesz. Nie no, trakancanka byśmy mogli trochę popykać w sobie.
Jo. Dragon, no jeszcze, kurde, jeszcze mam Van Helsinga wykupionego na Steamie. Mam Bastiona, to jest giereczka trochę podobna.
Kości co ucieka, poza radę nie daje.
No nie, bo ja jestem defensywny.
Tak, no tak, tak, już to słyszymy.
No. <laughs> Od kilku, pół serii. Jeszcze sprawdzam, ile Diablo 3 kosztuje, ale w ogóle to Titan Quest na mobilkę 10 ziko podstawka. I kurde, jakbym miał jakiś hajs na koncie, to bym kupił Titan Questa na mobilkę, co nie? Bo to tylko dyszka. Ale no. No. <laughs> Dzień dobry.
Okej. Pewnie musiałbyś to ładowanie tego Play kupić.
Tak, właśnie w tym problem.
Dwie dychy chyba najtańsze w sumie.
Serio? To nie opłaca się.
Bo wydaje mi się, że po dwie dychy są.
Kurde, no korcie, bo to jest jednak, wiesz, trzeba nagrać na kanał coś z mobilki Titan Questa, bo to jednak jest tam forma kontentu, a myślę, sporo ludzi oczekuje jakiejś tam opinii o tym. Ale z drugiej strony mi by się cholernie chciał grać w mobilce, bo jak mam na kompie Titan Questa, no to ja już wiesz, bym miał za dużo Titan Questa.
Okej.
No.
Ja na tablecie może bym ogarnął, jakbym się zalogował na konto Google.
Nie wiem.
To było, myślę, byłoby fajne. Wygodniejsze do nagrywania i tak dalej. Live robić z telefonu. O Jezu. <laughs> No, takie kamerki, wiesz.
Jak na co?
Może.
Okej.
W ogóle teraz coś się, jakaś taka drama, coś między Nitro a Alexi wyszło ostatnio.
No bo on jest dziwny ten Nitro, że no od kurwy ją wyzwał, no to tak.
No i potem...
I później Nitro tłumaczy, że to nie chodziło o kurwę, że kurwę, tylko że taką internetową, że ktoś ją wybił, ona odszedła i tak później skakała wszędzie i tak wiesz.
Znaczy, no ja uważam, że akurat Natsu to... Jaki content tworzy Natsu?
No ale nie chodzi już o to, co tworzą, no wyzywanie od kurwy jest trochę...
Ale wyzywanie, nie, no w sensie ja bym nie mógł wyzywać.
Jeszcze kogo dziewczyny. Nieważne co robiła, no kurwa.
No tak, wiadomo, fuck. To jest głupota, co nie wyzywać. No głupota, no po prostu no nieetyczne, co nie?
Nie wiem, nie wiem.
Imo. I potem jakaś tam była wideokonferencja jakaś, nie wideo, tylko normalna. I tam był Dubiel i tam Nitro do Dubiela dzwoni, tam Dubiel zgadał z Nitrą.
A to nie było na Fame MMA czasem na tym?
Ale może tak być, no.
No.
Ale chyba w końcu tam po kościach poszło, coś takiego, tam Nitro jednak.
Wiem, ale Nitro jest często tak, że on też przekrzykuje trochę i nie da komuś wyjaśnić czegoś.
No.
A jak coś Nitro nie wie, jak Nitro się kupi powoli, to zaczyna wyzywać tą osobę, z którą rozmawia.
Ja.
I ją zakusza czy coś takiego.
Dobra, to już wezwaliśmy Nitro, żeby nas wyjaśnił. Da nam rozgłos przy okazji, wybije.
Nie no, ja go lubię, tylko że czasem jest po prostu...
Nie no, ja też lubię.
Musimy się cofnąć.
Serio? O, to czekaj.
No musimy zabić, potem kamień iść.
No, faktycznie. O, potkę mi zeszło już. No, widzę cię po drugiej stronie. Trzymaj kciuki. Hej, hej, daj, daj. Aż się napiję wody.
I bierzemy jeden kamień dla króla,
Ale zabiłem. <laughs> Tak. Oczywiście.
a drugi niech należy dla jakiegoś biedaczka.
Całą noc tańczy ze mną cały skład. A.
O!
<laughs> Trzeci sezon ekipa. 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 My tu fani tylko Fryzoluszka jesteśmy na kanale.
Ekipa U.
Zmieniamy content z Titan Quest Polska na Titan Quest fani Fryzoluszka. A jak ktoś woli Teamix, to przykro mi, ale
Ty mix to rodzina, tego nie zapominaj.
taka doszywana. Uuuu.
O, to zupełnie jak u ciebie.
<laughs> No to dzisiaj serwer padnie. No, elegancko. Ja.
Elegancko, nie. A ja kolejny level.
Elegancko. O, fajnie, fajnie.
Oczywiście, że to. Ja to trzeba to. I dodałem sobie inteligencję.
To pod wojownika, tak? Łucznika. O, no.
Pod dupę srącą i pierdzącą.
Jestem ciekaw, czy przez to jakąś monetyzację mi utnie. <laughs>
Tam.
Nie mam pojęcia, nie znam się na tym.
Zobaczymy.
No, eksperyment tak naprawdę jest, moi drodzy.
I tak mi nic nie płacisz, więc...
Kurde.
Będę mówił, co będę chciał.
No bo mi będzie smutno.
Ja, bo nic z tego nie mam.
No, to prawda. Znaczy ja też. Ale 0 z pół 0 to jest 0, więc... Admetusa trzeba uwolnić tutaj, zaraz.
Nie wiem, czy go uwolnimy.
O nie! A nie, dobra, weźmy. Admetus nam się gdzieś...
Jako informatora nie mamy zrobionego cały czas.
No.
Tak się nie chciałem wracać na to.
No to życzę. No. Jeszcze z Grim Dawna singlową serię jakoś.
Sam masz downa, co obrażasz?
<laughs> Ho, ho, ho.
Huhu.
Hu, hu. 8, 9, 2. 9, 9, 6. Co jest 5?
2, 1, 1, 5, King.
A to zbrojka jest mocna.
Już bijesz Cerbera?
Nie wiem.
Myślałem. Siema, ktoś mnie wołał? Dobra. Nara? Cerber? Dobra. Ale ty malutki jesteś. A, dobra, sorry.
Creating hero, creating hero, creating hero, creating hero.
Elo, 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 Edwinka. Jeszcze nie ma. Jestem ciekaw, co jest po prawej. Tak nie myślałeś o tym nigdy?
Ah, mój stary na wersalce.
<laughs> Dobra. Moi drodzy, no i tym akcentem starego na wersalce będziemy, myślę, ten odcinek kończyć. Mamy nadzieję, że materiał wam się podobał. I do zobaczenia w kolejnych materiałach na kanale Titan Quest Polska z Koopa.
Nara.